Siemanko, witajcie. Jak słychać, choroba gdzieś tam postępuje, ale nie jest źle. Gardło trochę chwycone, więc może nie będę za dużo gadał. Tylko po prostu idźmy troszkę pozwiedzać, poszukać. Sprawdźmy, co słychać w Dino, co słychać w Pepco. No i tyle w zasadzie, co? Taki początek. Zobaczmy, jak to się rozwinie. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Kolejny hunting.
Patrzyłam nawet, ale będę patrzyła.
Kurczę, mam nadzieję. Mam wrażenie, że w Pepco to ten Halloween, te Halloween Hot Wheelsy, to one tutaj będą, kurczę, do grudnia jak nic, bo tego jest mnóstwo i to już nie pierwsze Pepco. A w Auchan widzieliście sporo palet. Były tam jakieś kartony z Mattela, ale nie widziałem tam jakiegoś kartonu z mainami. No zobaczymy, może tam jakieś będą lepsze rzeczy. Trzeba będzie tu odwiedzić za niedługo. No to lecimy dalej w poszukiwaniu ciekawych Hot Wheelsów. Witam Was już serdecznie z domu. Tak jak widzieliście, no było parę sklepów, ale nic niestety nowego się nie pojawiło, żadnych dostaw, więc pozostało mi po prostu w tej lekkiej chorobie wrócić do domu. Oczywiście jeszcze byłem w pracy, no ale przyszła mi jeszcze, jakby do tego odcinka dołożymy, przyszła mi paczka, przyszedł mi ważny element. Zaraz Wam go tutaj otworzę. Mam taki oto nowy, elegancki nożyk. Nie wiem, jak to jest zamknięte, ale sobie tak to ciachniemy tu. Zaraz wracam. Dobra, nawet udało się szybciej, ale już nie chciałem tutaj przedłużać jakby otwierania kartonu. O, mamy to. Pudełko odkładam. I tutaj oto, proszę bardzo, coś takiego. I tutaj, moi drodzy, trafi trochę Hot Wheelsów. Już tu do Was wracam bliżej, żeby było lepiej słychać. Kupiłem sobie oto taką tablicę na luzaki, ponieważ mam nadzieję, że w tym tygodniu zrobię odcinek z otwierania wszystkich modeli, bo już odłożyłem pewną pulę, którą chciałem otworzyć właśnie specjalnie z Wami, więc chciałbym taki odcinek sobie jakoś na weekend zrobić. Oraz jeszcze w tym tygodniu, bo nie wiem, jak po prostu będzie z czasem, żeby pojeździć po sklepach, więc po prostu nagram kolejną część z mojej kolekcji, którą już posiadam. Między innymi to będą, o, może Wam pokażę. Poukładałem właśnie do dwóch takich pojemników, bo się mi właśnie zmieściły samochody azjatyckie, Hondy, Mazdy, Nissany, więc to będzie taki fajny przegląd naprawdę bardzo fajnych mainów. Więc na to już bardzo serdecznie zapraszam. Moi drodzy, niedługi odcinek, może nie jakoś bardzo ciekawy, ale dzięki za oglądanie. Bardzo ładna ramka. Jakiś pan to robił na Facebooku. Dobra cena była 60 zł plus wysyłka. Ma się tu zmieścić i prawdopodobnie się zmieści, no 80 mainów. Więc na pewno to gdzieś zawiśnie na ścianie albo gdzieś tutaj będzie na biurku i będzie to też fajnym tłem do jakby kolejnych odcinków, gdzie będziemy już robić customy. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, życzę Wam udanych polowań. Idzie, że tak powiem, okres świąteczny powoli, więc na pewno tego sporo się w sklepach pojawi. Mam nadzieję, więc pewnie będzie co kupować, więc jak i dla siebie, tak i dla Was. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia w tym okresie jesiennym. No i trzymajcie się, do zobaczenia. Mam nadzieję, że w tym tygodniu jeszcze dwa filmy wlecą. Trzymajcie się, cześć!